No cześć kochani, e, dzisiaj kolejny odcinek e, Grida. Mm, Nie pamiętam, na czym osta- ostatnio skończyliśmy. Mm. Skończyliśmy te wyścigi. Aha, tu był jeden. Czy mam jeszcze tu dwa? Miami i Kalifornia, tak. E, No to chyba e, możemy ruszać w Miami. Myślę, że Fordem. Możemy sobie ruszać. Okej, jesteśmy w Miami.
Miami's roads have an uneven camber, so watch they don't unbalance the car.
No dokładnie, możemy jechać.
So we landed a face-off event against the Transamerica Pacers. This is pretty good. You've only got to get past one of them after all.
Tym autem się świetnie jeździ w mieście, bo uwielbiam wchodzić bokami w zakręty, a to auto się do tego tak świetnie nadaje. A się tutaj takie fajne, ostre zakręty, że... No właśnie. Że się fajnie wchodzi, a przynajmniej... Kurczę, no jasny gwint. No bez jaj. Do trzech razy sztuka, także teraz musi wyjść. Już tak zwolniłem, że już chyba nie mogło nie wyjść.
All right,
Co jest nie tak? Człowiek chwilę nie gra w jedną grę, tam jeden dzień, czy tam mniej nawet. I już tak źle idzie? Bez przesady. To było blisko teraz. Aj, aj, aj. Nie no, tak nie może być, coś, coś jest nie tak.
my skills under the hood and your racing prowess, what a combo.
Mhm, czyli znowu e, ćwierćfinały, półfinały i finał.
First place.
Mm, Okej, okay, kto został jeszcze? Bruno Silva, Felix Wilson, Carlos Alvarez. Nie znam kolesia.
Miami's roads have an uneven camber, so watch they don't unbalance the car.
This car suits a drift driving style. Try to get the car sideways through the bends to maintain your speed.
Nie wiem, czy widzieliście już, ale wrzuciłem odcinek z Borderlandsa. Także też zapraszam, żeby go tam sobie zobaczyć. Myślę, że się wam powinien spodobać. Cała seria powinna być ok, także serdecznie zapraszam. Mm. Jeszcze myślę nad jeszcze jedną grą i to by tak było na cały tydzień już rozłożone. Tylko jeszcze nie wiem jaka, no. No i... Yy, czy Mafia dwójka, czy może coś innego? Nie wiem, to się jeszcze zastanowię. W wolnym czasie. Aj. No ale tak jak mówię, nie wiem na razie co wybrać. Także to jeszcze przemyślę tę kwestię. Mm. Ale myślę, skoro mam już skilla i Borderlands, to ze strzelaninek na razie coś starczy. Chyba że jakiś multi nagram, nie wiem. Zobaczymy. Chociaż ta Mafia też, też mnie kusi, bo całkiem ciekawa gra jeszcze, jeśli ktoś nie widział. Także to jest opcja, żeby ją przemyśleć to jeszcze. Mm. Saint Row, G T A.
My skills under the hood and your racing prowess, what a combo.
No nie wiem, na razie.
First place.
No, z Carlosem Alvarezem. To ten gościu, którego nie znałem. Taki najmniej znany.
Miami is a tough track. High-speed straights into tight technical sections can catch you off guard. Be careful.
Okej. Alvarez. Jakiś Hiszpan?
Improve your times in Sector one and you'll be in with a better chance.
Czy co? Aj. Prawie idealnie. Prawie. Siedzi mi na ogonie cały czas. Aj. Dzisiaj chyba wszystkie wyścigi będą takie prawie idealne. Ła, spadła. O właśnie.
Jadę tak trochę, <laughs> trochę niestarannie. Ale wybaczcie mi to po prostu, nie wiem, jakoś tak mam ochotę sobie pojeździć, tak porozwalać wszystko.
You just beat the Pacers at their own game on your first try.
Kurczę, tutaj G T A może być sobie dobry pomysł.
Not many drivers can say that.
Bym jeździł, wszystko rozwalał. To było w miarę fajne. No nie wiem, zobaczymy jeszcze.
Okay, this is what we put all the work in for. The first World Series Racing League is ready to go. Let's prove to the U S clubs that they made the right decision to join us.
Okej, czyli teraz została nam jeszcze Kalifornia. I potem zobaczymy, co tam dalej, ym, co tam dalej będziemy mogli się ścigać, jakie wyścigi. Kurczę, spróbujemy jeszcze tym Nissanem raz, damy mu szansę.
The wooded area requires focus. One bad decision and you'll be wrapped around a tree. The Transamerica Pacers are all about one-on-one racing. Now, I need to warn you, contact is allowed. I don't recommend it, but just keep alert, all right?
Okej, tutaj, ym, jak słyszeliście, co, co mówił ten, ten pan, ym, wszystkie informacje podaje co do wyścigów i że mówił, y, że to są wyścigi wszystkie jeden na jeden. Że nie jest, nie jest tak na przykład, że y, ścigamy się w kółko, czy, czy jakiś sprint. Tylko właśnie jeden na jeden. No ja takie tryby lubię, bo nie ma tłoku. Jak chcesz kogoś wyminąć, to nie jest tak, że cała droga jest nieprzejezdna i jedziesz y, na ślepo, żeby w kogoś walnąć zderzak czy tam w bok. No tak tutaj sobie jedziesz spokojnie. Tamten gdzieś tam z tyłu się wlecze. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To było bardzo fajne, ale... No ale niestety trochę się cofnę, bo straciłem trochę na czasie przy takim manewru. Ale musicie przyznać, że manewr był całkiem niezły. Taka trzysta sześćdziesiąt zrobić to, to raczej nie jest łatwo, szczególnie, że żadnej rampy tam nie było. Tylko się tak odbiłem od tych skał. Ale liczy się efekt, co? Co nie?
Bokiem. I ryb w tą bandę. Ach, nie pokazali.
My skills under the hood and your racing prowess, what a combo.
Pewnie to było zbyt brutalne dla oka. Woleli to wyciąć i powiedzieli, nie, nie będziesz oglądał. Wal się. Czy to zryje psychika, to są zwykłe wyścigi, a nie strzelaninka z mózgiem latającym na lewo i prawo. Ruchy, kluchy, leniwe, bo cię wezmę zaraz, o. Pyk go. Kurczę, w sumie ten Nissan jest taki zły. Czy co to jest za auto w ogóle, nie wiem. Chyba Nissan. Się tam za bardzo na samochodach nie znam, tylko... Tylko udaję takiego mądrego, żeby wiecie, wyjść z twarzą. Skoro już gram w wyścigi. Coś tam wiem, ale bez przesady. Auto musi dobrze jeździć, a nie wyglądać. Wygląd to jest... Wygląd jest raczej na drugim miejscu. Mm. Jeśli chodzi o auto w moim przypadku. Byle jeździ, byle dojadę do celu. Najlepiej jako pierwszy, jeśli chodzi o grę czy coś. Chociaż wielu ludzi twierdzi inaczej, że tam e, brzydkie auto nie kupuję. Może jest tanie, tam nie wiem, przecena czy coś, ale jest brzydkie, nie podoba mi się. Okej, tylko że skoro już się ma bardziej opłacać takie kupić, to... To według mnie to się bardziej opłaca, no ale ja nikomu nic nie będę mówił, co ma robić, nie? Okej, ostatni wyścig.
The wooded area requires focus. One bad decision and you'll be wrapped around a tree.
Finałowy. Znowu z panem Alvarezem. Co to jest za koleś, że się co chwilę w finale spotykamy? A nie jeździ jakoś wyśmienicie, na przykład ten, co jechał teraz, to dopiero gdzieś w tym miejscu go wyprzedziłem. No ale może pan Alvarez się jeszcze rozkręci, nie wiem.
Coś nas dogania. Ale myślę, że spokojnie. Niech tylko spróbuję mnie wyprzedzić, tego zepchnę po prostu. Dzisiaj mam taki humor, że jestem takim wandalem. O, widzicie? Wystraszył się, zwolnił. Ma się ten respekt. O, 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 o. Teraz byłby fajnie, bym teraz przywalił w jakąś ścianę czy coś. I mnie pan Alvarez wyprzedził, no ale mamy jeszcze backspace'y, to nie jest aż tak źle. Także jakoś to będzie.
First place. Well done. That will make the Pacers take notice.
Pierwsze miejsce, świetnie. Okej, liczba fanów znowu rosła. Także nie jest źle.
We want to keep gaining support from new fans. Have a look at completing an objective.
Okej.
Your driving has caught a manufacturer's attention. They'd like to loan you a new vehicle. If you can beat the target time and prove you can handle it, they will let you keep it. Sounds fair, right? Vehicle challenges allow you to win additional cars for your garage, which you can then use in other events.
Czyli możemy wygrać auto w tym wyścigu.
All you have to do is beat the target time, and the car's yours.
Okej. Czyli na czas się ścigamy. Nissan Silvia. To jest chyba to auto tego Alvaro całego, nie? Czy się mylę? Nie wiem, ktoś tam takim chyba jeździł. To takie śmieszne z tyłu jest.
In Miami, it's crucial to get a good corner exit. If your exit's bad, the straights will punish you for it. The engine on this one's incredible. Try and bring her home.
Może się mylę, ale przypomina mi e, Matiza z tyłu. Nie wiem czemu. Te lampy chyba takie śmieszne. Ale jeździ się dużo lepiej niż tym Nissanem, co ma w garażu. Ładnie w zakręty wchodzi.
No, całkiem niezłe. Pomalujemy na czarno. Będzie cysmalina. Aj. Ostatni zakręt i spieprzyłem. No ale spokojnie. Objective complete. Mamy pojazd w garażu.
Way to go! I can't wait to pop the hood on it back at the garage.
Okej.
So you see what happens when you push yourself? You've got your hands on a new vehicle. Keep putting in show-stopping times like that, and more manufacturers will be eager to get you out on the track. It's good publicity, and I'm sure you appreciate the new toy.
Okej. Co tu mamy?
As these events are all about exciting the fans, it's important you put on a good show. That's why I'll be giving you a specific objective before each event. Complete it, and you'll raise your profile even more. Overtake is all about passing the dedicated event cars as quickly as you can. Each pass is worth a chunk of points, but you'll get more points the faster you can get from one car to the next. Remember, keep one eye on the road and the other on the traffic.
To może być całkiem ciekawe. Chociaż nie wiem, czy w moim przypadku, bo coś czuję, że szybko skończymy. Okej, coś czuję, że to będzie szybka piłka teraz.
Double Apexes are king in Chicago.
No ale...
Smooth out those turns and you'll be winning in no time. All right, we've got some new fans to win over. You can do this.
Aj. Aha, czyli nie mogę w ogóle w nich uderzyć. No super. Aha, w nic nie mogę uderzyć. Jeszcze lepiej.
You're making this look too easy. Great driving.
Aj. Kurczę. Zarzuciło trochę. Już, mać. No niestety, czasami nie wychodzi.
Two more to go.
Aj. Już się nawet nie wracam.
You're passing cars at a good rate. Keep it up.
Shit. Za szybko skręciłem trochę. Aj. No bez jaj, no ludzie. Przed chwilą świetny wyścig. Na czas. A teraz sobie nie mogę poradzić z jakimiś um, pick-upami? No bez... Bez takich.
The front chassis has some pretty serious damage now.
To się może wydać z pozoru łatwe, ale kurczę nie jest. Musisz idealnie wszędzie w zakręt wejść, bo jak nie wyjdziesz... O właśnie, to się dzieje tak jak się dzieje teraz. Czyli kiepsko. Aj, aj, aj. A już nie ma tych yy, flashbang, nie.
You need to avoid any more damage to the front chassis.
Flashbangi to są granaty. O, fuck. O, fuck. Teraz to się raczej nie popisałem, no ale... Cofnij się. Pierwszy? Tak, pierwszy. Uff, aleluja.
Now that's how you get it done.
To było ciężkie.
You made that look easy.
Kurczę, dużo przewaga. Myślę, że jest gorzej. Tak mało ludzi. Hm. No ciekawe.
That performance gave us plenty of exposure. Check out your news feed.
Dobra.
Hmm. To myślę, że to na razie będzie tyle, a to zrobimy sobie w następnym odcinku. Mm. To by chyba było na tyle, co chciałem powiedzieć. Zastanowię się jeszcze nad, ym, nad kolejną grą, w którą będziemy grać. Mm, czy to będzie ta Mafia? Może Far Cry? Nie wiem. Dead Island? To się może znudzić, to może nie. Mm. No nie wiem, zobaczymy jeszcze, co z tym zrobimy. Może jakieś inne gry. Muszę po prostu poprzeglądać, co tam jeszcze mam y, na Steamie i w pudełkach. Także y, zobaczymy, co z tego wyjdzie. To się z wami żegnam. Mm. Myślę, że kolejny odcinek y, już niebawem, także, y, także o nic się nie bójcie. Mm. To by chyba było na tyle. Do usłyszenia, cześć.